Witajcie, moi drodzy, z tej strony Kina, ze mną jest Manaick i Maxim.
Dzień dobry
Hello.
I nakurwiamy dalej zombiaczki w Dead Island.
wieczór.
<coughs> Kurde, noży mi brakuje, jakimiś pałami mam walić.
Guten w mordę.
Cegłą w oko.
Itp. Itd. Jak zwykle, no spierdalaj.
Wow.
Gryź obcas.
Komisyjnie pana Emil eliminuje. A to nie, to pani.
Tak oni się tam opieprzają, a ja biegnę robić zadania.
To. My się opieprzamy, my tu zarabiamy, żebyś miała takie ciuchy sobie nowe kupić.
No ale jakbyś Maksimku nie właził w to.
No, lubisz przecież.
Lubisz tę sukę.
<laughs> O, to chcę mocny, prowizoryczny tasak.
Nie. Ja chcę, gdzie jest?
Tutaj w skrzynce.
Ale chyba nie mam jeszcze tego levela. Gdzie te analowskie kuleczki nas prowadzą? Ej, są jabłka i nie mogę sobie wziąć. Za to mogłem sobie wziąć dezodorant.
One są zgniłe.
To są jabłka z robakami.
O, ile jest, uwaga, leci.
<laughs> Muszę powiedzieć, że dobrze, że to mam nagrane, bo to wygląda epicko.
<laughs> Kurde, jestem ciekaw, czy jest umiejętność, żeby się tak szybko nie męczyć?
Jest jakaś tam już.
Tak.
Ale gdzie? W którym?
Przy głównej broni chyba. Teraz zaraz zobaczmy tutaj.
A ja potrzebuję stołu do ulepszania, no.
Mi tam się przydał do naprawiania. Chodźcie, moje pizdeczki, chodźcie, chodźcie do
A ja to bym zjadł se batona.
Coś ty powiedział?
mnie. Do nich mówiłem, chodź.
Aha.
No i chodźcie, chodźcie, a tam wbiega.
Powiedziałem, żebyśmy przyszli, no to przyszłem. No pizda mnie zabiła znowu, nie no kurwa. Aaaa. To jest ostatni odcinek, jaki dzisiaj nagrywamy. Pierdolę.
Bo ogólnie, moi drodzy, standardowo usiedliśmy do jednego. No, z godzinę później, czyli jest już no, w pół do drugiej w nocy. A my dalej kręcimy, no. Moja główka. No.
Ja tam zawsze tak robiłem, o. Tu mogłem odpocząć i wszystkich rypałem.
Rypałeś ich wszystkich?
Oczywiście z pałki.
No bo z czegoś by innego.
Padliny nie trącam.
Nie, tylko ją rypiesz.
Pałką po głowie.
Co kto lubi? No, śmierdziele.
No.
Oj, grubas tam jest. Chodźcie, śmierdziele, chodźcie, chodźcie.
What's in here?
Dobra, śmierdziele.
O.
O, ratunku, ratunku, zabili mnie. I dupa, blada.
Bo nie było samochodu.
Było.
A może był tylko za daleko.
A jak wziąłem od flanki, czy jak ktoś tam zwie. Czyli zaraz dednę, nie? Bo jestem z daleka od was, ale co tam. Z noża mi, kurwo? No w chuj. No podnoś się. Podnoś się, pipo, bo dostajesz strzała i leżysz.
I hejo, banana.
No spierdalać mi.
O, ale XP fajnie podskoczył. Za ten... Och.
Ale strasznie dziwnie to wyglądało, nie?
No.
<laughs>
<laughs> Bo on rzuca, on ma noże rzuca, znaczy noże rzucające. Broń rzucającą.
O, żarło! O, żarło!
Daj trochę. O, napój.
Żarło, żarło i zdechło.
O, żarło się skończyło.
<laughs>
O, dziękuję, że przyszliście mi pomóc. Czemu to jeszcze żyje?
No, my tam zabijaliśmy grubego. Jak ty tu się obijałaś.
No.
Ja się obijałam.
Dokładnie.
No. Się obijałeś zombiaki, jeden pies.
Gruby, sztywny i w ogóle do dupy.
O, wracamy do kościoła. O, portfel znalazłem. Maxim, ty tu biegłeś, chyba ci wypadł.
Sorry.
Biegną sobie za mną.
A ja już nie mam co robić z kasą, to gubię.
O!
No wiem.
Tu byliśmy, tu byliśmy.
Sobie tu sprzedać. Sprzedamy tak.
Sprzedaj.
To sprzedamy.
Ja muszę przede wszystkim poulepszać, znaczy poutentegrowywać. Wy tu widzę handlujecie. Czy ja też chcę coś sprzedać?
O, to sprzedamy, już za słabe jest. A coś tu kupić?
To sprzedać.
Kiepskie. Kiepskie. Nie, kiepskie rzeczy.
Trochę kasy jest, można sobie coś ulepszyć.
Wiecie co, żeby zegarek na rękę za $19 sprzedawać?
Kupu nie gadaj.
Tak nic był Rolex. O, tu jest. Napraw.
Bum, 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 bum.
Ulepsz. Macie to elektro jest ulepszone na maksa.
Taka dla mnie, znaczy dla mnie, ode mnie propozycja, nie ulepszajcie broni, bo się nie opłaca, znajdziecie sobie nową.
Ja się tam nie opłaca.
Chodźcie, bo siostra nas czeka.
Czekaj, bo muszę sobie nóż podmienić. Maczuga już niepotrzebna i kij też nie.
To se poczeka.
Jak kocha, to poczeka. Wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. Misiek?
Nie.
Znaczy, no ja wiem, ale tak wiesz.
Wszyscy oprócz chyba Mononika, bo zobacz, gdzie on stoi.
No też właśnie dlatego musiałem tam stać, no.
Water will help us dark day.
Po takim oszczerstwie.
Your good deeds have reignited hope in the hearts of those who survived to serve the Lord.
<laughs> Za karę.
Fortunately, there's no good getting better.
O, poziom.
Mięsna przęta.
Sztuka przetrwania w to muszę przypieprzyć.
Możemy zmienić ten. Zadanie. Głos z niebios bierzemy. To będzie jak na LSD. Chociaż nie, może z zimną krwią, bo nagrodą jest ciężki pistolet. Co?
Co?
No głos z niebios, to idziemy, chodź, dobra.
Toż to herezja.
Z zimną krwią. Dawajcie.
To z zimną krwią?
Tak. Sorry.
Co?
Idźcie i mnóżcie się wszyscy.
Ja usłyszałam is się.
<laughs> Tak.
Mówię, what the Wiesz. Dobrze.
A ty co masz dla mnie? Chcesz alkohol?
These will be just fine.
Masz alkohol.
You find any more, you know where I am.
To co my w końcu robimy?
Just ask for Ryan.
Z zimną krwią.
Bo tak, Manaick ma niebiańskie światło, a Kina z zimną krwią.
Robimy z zimną krwią.
Tak.
To nie, bo wziąłem jakieś zadanie, to mi wzięło.
No dupcie.
Zmieniło.
She agreed? Okay then. We can go to the maintenance building and I can show you the thing.
Czy my cię możemy zabić? Żeby użyć swojej żonie i córce?
Nie. On później sam zginie.
Spoilerujesz!
Oj tam, oj tam. Od czasu do czasu trzeba.
Kurde, dlaczego wzięliśmy główne zadanie?
Jak gówna.
No, zmieniłaś zadanie, Brązo.
Nie zmieniłam! Ty zmieniłeś.
Tak. Tak.
No mi się wyświetla, że ty.
No właśnie.
To ty tam podeszłaś do niego.
No bo się chciałam przytulić.
No i to wystarczająco dobry powód, żeby na ciebie być złym.
No przepraszam. Hihi.
Zombiak!
Gdzie on kurwa ten baran pobiegł?
No właśnie w lewo.
A mi przecież kulki pokazują w prawo. Czy muszę przestawić zadanie, tak?
<laughs> Manaick?
Maxim.
Ej, coś tam nam biegnie.
Ty? Józefie?
Oż ty.
No, ty sobie radzisz.
What do we have here?
No i co my tu mamy? Poczekaj, bo mamy kolegę czy koleżankę.
Ech.
O, dedło się.
No a Kina, news dla ciebie.
Ej, biją naszego faceta.
Dzisiaj z moją żonką byliśmy na praktycznie prawie ostatnim badaniu.
O, i jak tam?
Wszystko w porządku, zdrowie obydwoje.
O, super.
No to super.
Cieszę się. No, dzięki, że się troszczycie.
Co weź tam, wiesz, żonkę. Całuj ode mnie.
Dobrze.
Patla jest, to ją całuj.
Ode mnie też, ale to wiesz, tak fest.
Ja ci dam, kurwa, tak fest, zaraz ci sprzedam kosę w plecy. To ja się z nimi na trójkąt piszę, nie ty.
Matko jedyna już.
Czy sądzicie, że my jesteśmy zbyt brutalni, jeżeli chodzi o naszych kolegów?
Nie, no ogólnie nawet ta gra nie jest taka brutalna.
Nie no, tylko właśnie kogoś łeb ujebany.
Ej, ale tamten koleś został.
No, stwierdził, że się wiesz, poprzytulał sam ze sobą.
Sprawdził, czy na pewno zanim nie na śmieci i poszedł.
No pewnie, to tak jak tamten pilot, nie? Co z nami szedł, szedł i nagle wrócił się z tym.
Tak, ten Rusek, Siergiej, tak?
<laughs> No, tak, tak.
Czy jak on?
On był the best.
No Józef, co robisz? Przepraszam cię bardzo.
See that greedy bastard? It is the end of day.
W tym mieście jest dużo bardziej
You need to be worried only.
Ale ja nie lubię tego miasta, nie podoba mi się.
klaustrofobicznie, nie?
Tu jest koleś, który sprzedaje.
A co jest sprzedaż? Masz jakiś fajny staw?
Stay close.
Jaki masz staw?
Nie,
Wytrzymały nóż francuski, ale nie mam kasy. Fuck you.
ja też nie. Zresztą nie opłaca się
Nie no,
Taki ryby.
kupować.
a czekaj, no taki a to było klucz, ja przeczytam nóż i... No. Maxim, jak chcesz rzucać, to rzucaj teraz. Misiu, odsuń się!
No właśnie, odsuń się. No kurde, zawsze.
Jezu, tak. Żeby sobie tylko doświadczenie zdobył.
I teraz.
I chuj.
Ale to było jakie epickie.
Moje doświadczenie.
<laughs> Moje, moje, wszystko moje.
A ja tu mam tylko korpusik do zebrania kasy. Fajnie to wygląda.
Tutaj jest stół do naprawy.
Na razie nie czuję potrzeby. Chyba, żeby...
Zawsze warto naprawić, bo nie wiadomo, kiedy będzie następna okazja.
No. Oczywiście stawiają dupy, człowiek nie ma nawet jak podejść. Ech.
Naszego jedzą.
Jak się nie potrafi chwilę sam pobronić, to już nie moja wina. Co ci nadchodzi?
Co ty robisz? Ty kasetem nawalasz?
Tak. <laughs> Co ty robisz? Tańczę sobie.
Chłopaki?
Aha.
Hej, chłopaki, w górę ptaki.
O, poziom. Już mogę korzystać z karabinku.
Oj ty.
O, jeszcze jakiś rewolwer znalazłem.
Które wy macie poziomy w ogóle? To są jakieś jaja.
No i to nie jedna. <laughs>
O, znowu sklep.
No co ty? O, piciu, dawaj, dawaj napoja, dawaj napoja. O, śmierdziuszek.
Ale tak upaść, bo wtedy ja cię mogę zdeptać po głowie. Ale mam pomysł na śmierdziuszków, mam na ich sposób. <laughs> Wyzwanie ukończone, brudne pieniądze.
Ja też zabijam.
No co to niemożliwe.
Ej, ale wiecie co? Nie wiem, ale to tak dziwnie zabrzmi, ale chyba czuję się, jakbym coś śledził.
No co to wydaje ci się?
Ja się bardziej czuję, jakbyśmy my kogoś śledzili.
Uważaj, Kina za tobą.
No bez jaj, nie mogłem uciec od niego. Stał w miejscu, wbiegałem pod górę, nie mogłem wbiec. Ej, ale może będziecie chronić tego gościa?
Tak jakby nakurwiamy zombiaczki?
No to fajnie, gościu zaraz pewnie zdechnie.
To kimu w oko.
Olaliście.
Gdzie on jest w ogóle?
Daleko stąd już.
Jak się na nas nie czeka, to się tak mania. No przecież się stoi i żyje.
Nie, dzięki wam.
Oj, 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 żeby cię czasem.
Malutkim kutasem.
Ja pierdolę.
Czekaj, gościu.
Walnąłem kijem.
Ej, ale oni mnie ścigają.
A mnie biją od tylca.
Ginę, ginę, pomocy, pomocy.
Ja zginęłam.
Zabito ocalałego.
Zabito ocalałem. No mówiłem, żeby go pilnować.
No przecież byłam za nim!
No i tam doszliście dopiero pod sam koniec.
Nie denerwuj mnie i ty.
Dobra, jesteśmy, no, za nim.
Wow.
Przecież, o co wam chodzi?
Wali górka.
My nie chcemy wiedzieć, co ty robisz.
Kurwa, ile tu tych...
O kurde. Fajnie, ja wbijam level, wy se poszliście i mnie tu atakował gościu.
No to ja wbijam levela, wy poszliście. No to trzeba było nie wbijać levela.
Poza tym chroń ocalałego.
O fuck, kurwa, ale miałem przez chwilę dźwięk zjebany.
Uciekaj, Manaick, uciekaj, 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 uciekaj. To nie to.
A ja zaraz dednę.
O Jezu, ale to odrzut ma.
O w chuj!
Ja pierdolę.
Znowu?
Nie, ja muszę wyjść z gry.
To poczekaj, już kończymy. Się tylko pożegnamy i ten.
Kurde, bo coś... Dźwięk się jebie. O fuck, masakra.
Ogólnie to komentujcie, subskrybujcie.
Ej, znowu go olaliście.
Łapki w górę mile widziane. Pozdrawiam was Kina i ze mną byli chłopaki. Czy Manaick i Maxim.
No.
Dobranoc.
No, trzymajcie się, cześć.
Już mam dźwięk dobrze.
To i tak kończymy.